Siema, ja jestem kreatywny człowiek, a to jest Red Dead Redemption 2. Lecimy sobie z kolejnym odcineczkiem, i mam dla Was dobrą wiadomość. Mianowicie, moje PS4 się um, ogarnęło i nie wydaje takich dźwięków jak w poprzednim odcinku. Dlatego to jest dobry moment, żeby porozmawiać z taczem. Mam czapkę po niedźwiedziu. Cudownie. Czuję się teraz tak przystojny. No po prostu plus, plus 500 do... Do charyzmy. Oh, <laughs> Trust Dutch, Mr. Morgan. You have to. They got Micah. Dutch. Arthur. What's going on? They got Micah. He, he's been oh. arrested for murder. He was in Strawberry. It's okay, and son. He... Breathe. They nearly lynched me. They they got Micah in the sheriffs in Strawberry. And there's oh, for Ladder. Here's open. Arthur. What? The fool brought this on himself.

a! Czy idziemy na piwko? Dziękuję szefunciu Ujmę to, że to jest moja wypłata w końcu Wait, kurde, ej się sobie kabelkiem o... O router Spoko młody, jedziemy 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 tak let's go <laughs> A moment Zapomniałem, że tutaj potrąciłem jakiegoś zwierzaczka Co to jest A ptaszka? ptaszka potrąciłem <laughs> O... Oh. Brutalny. Ale przynajmniej mamy ptaszku Tak, przed odcinkiem sobie z strapera um, wróciłem. I akurat wjeżdżam do obozu, tutaj cyk po ptaszku. Przepraszam, ptaszku. O, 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 dobra. No, to hey, I kept asking him what we was doing, but he was you worried too much kid. Just just some business to attend to kid. You know how he is. Ay ay ay. I do. <coughs> he was half soaked before we even got there. Then we ran into some fellas. One of them Mike Anute, drank some more. And this is supposed to be a dry town we're in too. Oh. I don't know how that goes. Couldn't even tell you quite how happened like the strike of a match the law was on his fast too they was ready to strangle me up there and then but i got away just about you're all right now we'll take care of it so you want to go get him i'll come with you no you leave it to me for now let's drink some. forget about Mark. no drink that started all this but with okay Na pewno nic się złego nie wydarzy e, Taką... Prawie zabiłem takiego wielkiego typa Dobra, wiążę konia Let's go O, cholera, oby mnie tutaj nikt nie rozpoznał. W końcu jestem Inkognito w masce niedźwiedzia. O, cholera, Witam. Trump. we get a couple of beers, please you I don't want no trouble you'll get spoko, spoko. I was defending myself Tommy he'll be fine <coughs> have one for yourself thank you no <laughs> Micah seemed to know a lot of people yeah that was the problem How you mean I mean I don't seen a lot of crazy crazy I'll stuff a but the crazy crazy stuff.

Nie psujmy sobie jakże tej cudownej chwili. Chcieliśmy, ale to miało być tylko dwa piwa. Artur, czemu jest noc? Czemu jest wieczór? Artur. My o siódmej... My tutaj byliśmy, halo? Czemu jest wieczór? Lenny? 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 Lenny. Lenny, Lenny. What, ee, zrobię... ...impression tego. Where are you Lenny? Where are you? All? Lenny, hello. Voice impression. Co ty kurwa robisz? <laughs> fuck. <laughs> Wait. Voice impression. Where are you, Lenny? Lenny, where are you? <laughs> oh fuck. <laughs> oh fuck. Ja pierdole, ile oni wypili? I ta maska nic nie wie. Lenny? <laughs> Oh holera! Ohh, oh slag! Dobra, daar, daar is de kortste. Lenny? Leny! Oh holera! O ja pierdolę <laughs> Zarobista impreza Czy. Czy ja sikam? Ej, ale ptaszka nawet nie pokażą. Rockstar Wydałem tyle pieniędzy. Tyle pieniędzy, a nie dostałem tego co chciałem. Ile ja kurwa wypiłem? Czemu każdy wygląda jak Lenny? <grywa> <grywa> Serio każdy wygląda jak Lenny? O kurwa, jaka faza faso... <grywa> Lenny? <grywa> Witaj Lenny <grywa> O cholera Leny Uuu Do twarzy ci w tym gorsecie, mm. Lenny? Lenny? Pierdol... <laughs> to jest najgorsza faza ever. Oh, Lenny? Lenny where are you, Lenny? Lenny? O, oh, Lenny! To chyba nie jest Lenny. To chyba nie jest Lenny. O oh, cholera. Lenny? Ani nie ma go na zewnątrz? Lenny? Czy to ty Leni? Nie, to nie jest Leni. Oho, oh, oh. o. Odchody się wypieczyły, serio? Leni? Gdzie kurwa jest? Leni? Fak, nie mogę z nikim, z nikim gadać. Leni? To ty Leni? Nie, to nie. Leni? Chyba dość dużo. O cholera O, Co jest? Artur? Naprawdę wyjebałem się o to? Gdzie jest Leny? Leny? Może gdzieś na dw na dworze? Znaczy na górze raczej. Leny? Czy tutaj się ci ludzie ruchały czy nie? Leny? Zamknięte. Halo? Lenny! Barman? Lenny? Ah chyba, że... a dobra, czyli na tym polega ta sefekcja, muszę chodzić i się pytać. Lenny! Are you Lenny? Lenny my boy, where are you? Yes. Hello Lenny! Howdy, fella. Cholerka Dobra Czy każdy wrócił na swoje miejsce? Nie Lenny? Lenny! Jestem pijany Ohoho! Ooo! Oh. Oh. Lenny O, o, O ja ci dam Lenny! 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 Oh yeah. Artur, sprzedaj mu ojcowskiego! Tak na nari. A to miało być ino piwo. O, ja pierdolę. Znowu on. O, cholera. O, oh, o, oh, o. Oh. Potapiaj. Udop. Oh, yes! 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 Albo tylko go potapiać. A pierdoliłem. Ale w fazę. O nie, Eleny. O oh, fuck, sheriff. O oh, fuck, Artur spierdolaj Artur. Artur. Arturinho Artur. Arturinho oh, oh, fuck, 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 Arturinho. dawaj, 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 ja wypiłem? Ile się wypiłem? W się W prawo, Artur. You're prawo Artur. O, cholera! Co jak co, ale nie spodziewałem się, że będzie tak śmiesznie <tryk> Czy to wygląda niebo? Bo jeżeli tak, to mają tam bardzo drogi alkohol. Halo? Lenny? <tryk> Nie, nie, ja będę miał z tego bekę do końca serii. Weny? I za ty? Och, gdzieś. A tu żyjesz? O. Oh. Uh, on... uh, on... No oh, fuck O. Oh. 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 <küh> sm sm smacznego, jak jest mm. Mój koniec gdzieś tam, gdzie ja jestem? mn, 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 Gdzie ja jestem? Idziemy kurde wywiały szczerze boję się. Tak trochu boję. Um, co mi energia? Uh, morele w puszce. Morele TV. Uh, jeszcze jedną chcę morele Dobra. Może być. O, oh, o, oh, o, oh, o, oh, oh. Mały kamyczek. Ma, to, to był mały kamyczek. Kolejny mały... Co to jest? Jakieś miasto widmo? <coughs> Gdzie ja kurwa jestem? E what the fuck? Nic nie ma hmm. Dziwne Spoko Jakieś miasto widmo Słyszałem jakieś konia Tam jest jakiś dziwny salon Czy jak kurde O Jakieś tam jest zdarzenie, dlatego... Halo? Chyba już... A nie, dobra, tutaj jest. Co? Co się dzieje? A? Nie chciałem konia, nie chciałem konia!

Naprawdę? <laughs> dziękuję, dziękuję Ale nie, nie mam wytrycha Czy pana? Aha Proszę, mi nie odjeżdżasz, koniki, koniki Ej, halo! Moje rzeczy! Rzeczu... Jak pierdolę, konie! Konie, przestańcie! Już, już. No już. Muszę ogarnąć sytuację. No już się rezerwował. Stop! You know what, the, what is that mean? Stop! Stop! Słyszałem pociąg i tam niedaleko jest jakaś tajemnicza osoba. Dlatego to, to jeszcze sobie obadamy. Aha, a cholera. I co tam dalej masz? Dziś tu? Powjeżdżam na biały okres, to znaczy biały okręg. Może tutaj w obocie gdzieś? Powinno być gdzieś blisko. To jest jakiś ptak. Nie, tutaj za obozem już tego nie ma. Um. Okrążmy ten tą okolicę, bo szczerze obchodzi mnie co tu jest. Um. Może tam. Jakieś antylopy? O tam ktoś jest chyba. No. O cholera. Sorry koniki. Sorry, sorry, sorry. Uwolnij. Już moment, co się dzieje? Przepana.

I once had high tea with the viceroy of India. I helped liberate South America. I climbed mountains and swam across seas. I have had many women. I spent spent the last three months hunting the frontier. Beautiful country reminds me a lot of Almeria. But tomorrow I set sail for the island of Shikoku in the Japanese archipelago. In search of the legendary. Tokushima Sapphire. Oh. Okay. Oh. Good for you. No, no, hold on. You see this map here? It was made by the Jack Hall gang. They robbed banks all the way from here to California. Yeah, I know who the Jack Hall gang are. Oh, them you have heard of. But me? Huh? Well, uh, rumor has it they buried gold somewhere in this area, but were killed before they could retrieve it. They created two maps to ensure it was well hidden.

przy przyszła matka do mojego domu i... Sorry, jakby były jakieś krzyki lub coś w tym stylu. Słuchaj, daj mi mapę, skończyłem zapytać. O, tu jestem! Po prostu pozwól mi być. Okej. Okay. Sorry. Masz fajny kapelusz. Ej, co ty robisz? Eee, dobra, mam mapę, mam Kapelusz masz fajny Eee, dobra I tak oto zakończmy sobie ten cudowny odcinek Papa. Pa.